Cześć, jestem Filip. Jesteśmy po raz 3-tygodniowej podróży po Australii, w której odwiedzimy 4 z 6 australijskich stanów oraz zrobimy prawie 10 000 km campervanem. Jesteśmy w Watarrka National Park, inaczej znany Kings Canyon. Watarrka to jest oczywiście nazwa od aborygenów, taka rdzenna, ale potocznie nazwany Kings Canyon, który właśnie jest za mną. Dzisiaj odpowiem sobie na dwa ważne pytania. Czy w centrum Australii ktoś mieszka? A drugie pytanie to, czy 250 zł warto wydać na sanktuarium kangurów. Powiem tak, bardzo ciężko się nagrywa, ponieważ jest much. To jest jego ukochana poza właśnie, o tak. Wygląda jak jakiś ufoludek, ale much po prostu jest milion. I to jest, szczerze mówiąc, mała ilość much, bo już mieliśmy zdecydowanie większe ilości. Ale najbardziej mnie wkurwia to, że one mi wpadają do ucha, do buzi i do oczu. Zjadłem już 5 much, jakby ktoś zapomniał, a w uchu miałem chyba z 40. W Kings Canyon mamy w zasadzie dwie trasy, albo taką okrągłą, taki loop i to jest od 3 do 4 godzin. Mamy też taką godzinną trasę, na której właśnie teraz jesteśmy, czyli wchodzimy tutaj do tego miejsca, w którym jesteśmy i po prostu wracamy. Ta trasa rzekomo ma zająć godzinę, aczkolwiek myśmy tutaj przyszli w 16 minut. Te czasy są podane dla seniorów, ponieważ teraz, gdzie jesteśmy w maju, czyli jesień australijska, to w zasadzie jeździmy my z 2-3 rodziny, które po prostu przez rok sobie objeżdżają dookoła Australię, no i w zasadzie seniorzy. A skąd wiem, kto tu w zasadzie podróżuje, w jakim celu i tak dalej? No z prostego powodu. Teraz tą trasą, którą jesteśmy na Outbacku i wiecie, do Uluru, Kings Canyon, później Alice Springs, w zasadzie to są te same osoby. My te same <laughs> samochody widzimy na trasie, wyprzedzamy się wzajemnie, widzimy się co chwilę na tych samych postojach, na tych samych stacjach, w zasadzie na tych samych kempingach się nawet widzimy. Zobaczcie, tu gdzie teraz stoję, normalnie płynie rzeczka, nie jakaś głęboka, taki wiecie, strumyczek, co prawda płytki, ale szeroki. Teraz jak jesteśmy w Australii, no to zdecydowanie jest to pora sucha, z tego względu, że na Google Mapsie widzimy mnóstwo takich niebieskich zbiorników, a <laughs> patrzymy na drogę i jest ziemia, czerwona ziemia, więc generalnie jest pora sucha. Taka prawdziwa pora mokra może być w zimie, aczkolwiek to nie można generalizować, bo Australia jest tak ogromnym krajem, że w różnych regionach jest na pewno to dosyć zróżnicowane, bo teraz na pewno jest dosyć mokro w Cairns i tam na północy Australii, więc bo jest po prostu inny klimat zupełnie. Proszę Państwa, ceny paliwa w Australii. Jest to dosłownie temat rzeka. Najtańsze paliwo było w Melbourne między 1,60 i 1,70 kangura, czyli jakieś 4,10, 4,20, 4,30 w tym przedziale. Sydney to już jest między 1,90 a 2 kangury. Dalej to już jest po prostu wolna amerykanka. Outback, pustkowia, drogi transport tego paliwa, ceny są zdecydowanie wyższe. Najtańsze na Outbacku 2,20, ale im dalej w głąb północnego terytorium, tym drożej. Rekordowe, jakie widzieliśmy, ale uznaliśmy, że nie tankujemy, to 3 kangury, czyli prawie 7,50 za paliwo za litr. A przypomnę, wcześniej było 4,10 najtańsze. Teraz tankujemy za 2,80 kangura, czyli jest drogo, ale nie ma wyjścia. Stacja co 200 km, trzeba tankować do pełna, bo mniej więcej co pół baku tankujemy. Co 200-250 km i mniej więcej my tyle palimy w tyle czasu pół baku. Tak to mniej więcej wygląda, więc trzeba tankować za każdym razem, bo jak nie zatankujecie, jest ogromne ryzyko, że nie dojdziecie. Jak możecie zobaczyć, stacja benzynowa Shell. Tutaj jest duże zbiorowisko ludzi, same w zasadzie samochody z przyczepami, jakieś Land Cruisery, pick-upy, no wszelakie, wszystko dosłownie. I obok farma emu, bo tutaj jak jest stacja, to jest i ogromny sklep, i restauracja, po prostu takie mikromiasteczko można powiedzieć, bo po prostu miasteczek nie ma tutaj, więc to są takie miejscowości, stacja benzynowa i to po prostu jest centrum wszystkiego, a tych emu to jest 20. Zajebista sprawa, można podejść bardzo blisko. Myśmy się ostatnio jarali tydzień temu, jak o, emu, super i tak dalej, a to było daleko, ledwo widoczne, a tu dosłownie można palcem go dotknąć, aczkolwiek lepiej tego palca nie wystawiać, bo myślę, że dziabnie. Odwrócisz się do mnie, byczku? Tu jestem, halo, halo. No nie chcę. No patrzcie, tu sobie siedzą z tego mnóstwo. Dojechaliśmy do Alice Springs, 450 km za nami, jest 14:30, dzisiaj taki dzień bardziej organizacyjny. Trzeba ogarnąć kemping, do niego dojechać, zameldować się. Trzeba też ogarnąć zakupy, bo już nie mamy totalnie nic, po prostu żyjemy na jakiejś zupce chińskiej pojedynczej, ciastku i chipsach, więc trzeba dzisiaj zrobić zakupy. Przy każdym z takich właśnie ciekawych miejsc, jak <laughs> granice Stanów, czy właśnie takie ikoniczne miasto, największe miasto na terytorium północnym, czyli Alice Springs, mamy taki oto napis. Trzeba sobie psyknąć fotkę i w zasadzie dojechać dalej. Jesteśmy w Alice Springs w Woolworthsie i czas zrobić zakupy. Niestety nie możemy nie wiadomo jak dużo rzeczy nakupić na zapas, z tego względu, że lodówka jest dosyć mała, więc jakieś mięso tutaj maks 2-3 paczki, więcej tego nie zrobimy. Jestem ciekaw cen, czy to jest podobnie jak w Melbourne czy w Sydney, czy taki Woolworths ma tutaj ceny na przykład wyższe, aczkolwiek to jest już spore miasto, trzecie co do wielkości w terytorium północy, największy jest Darwin, to jest trzecie, między 25 a 28 tysięcy mieszkańców w zależności od źródła. Także już tu jest dużo takich sieciówek jak McDonald's, jak Red Rooster, jak KFC, także już tutaj naprawdę duża cywilizacja. Jeśli chodzi o aborygenów, rdzennych mieszkańców Australii, to w Alice Springs jest ich zdecydowanie najwięcej niż do tej pory widzieliśmy. Troszeczkę przy Uluru w tych okolicach, ale tutaj zdecydowanie jest ich najwięcej. Ceny są w zasadzie takie same jak w Melbourne, czy w Sydney, czy w innych Woolworthsach, w których byliśmy. Więc tutaj nie ma jakiejś drożyzny pod tym względem. Nawet powiem więcej, mam wrażenie, że jest dużo więcej promocji, bo strasznie dużo było, nie wiem, 30-40% przecenionych rzeczy. Oczywiście korzystaliśmy z tego, więc drożej tutaj nie jest, co jest w sumie zastanawiające i bardzo ciekawe. Australia, jak się kupuje w takim właśnie markecie dużym, to nie jest tak źle, aczkolwiek jest drożej niż w Polsce, to nie ma w ogóle tutaj wątpliwości, ale jak się gotuje samemu na kempingu, to idzie naprawdę oszczędnie w miarę kupić. Naprawdę przyjemnie dojechać trochę wcześniej na kemping, tak sobie posiedzieć, bo Większość tego wyjazdu w zasadzie tak żeśmy gonili, już po zmroku dojeżdżali. Jeśli chodzi o kilometry, jesteśmy mniej więcej w połowie drogi. Mamy zrobione 4600 km od początku naszej wyprawy campervanem. Jeszcze zrobimy 4800, więc łącznie to da jakieś 9,5 tysiąca. Tam jeszcze wiadomo, trochę jeszcze tych kilometrów się zawsze robi tak pobocznie i wychodzi troszeczkę więcej z tych szacowań. Zakochałem się w jeżdżeniu, takim campervaningu, takim wiecie, trochę podróżowaniu, gdzie cię poniesie. Tu wiadomo, jesteśmy określeni mocno czasem, ale jakbym miał swojego campervana lub pojazd terenowy przystosowany do właśnie z namiotem dachu przystosowany takiego campervaningu, to wydaje mi się, że taka podróż 2 miesiące czy miesiąc i jedziesz gdzie cię dusza zaprowadzi, gdzie ci się spodoba, nagle sobie zmienisz kierunek, to jest zajebiste. Tutaj takie poczucie wolności, takiej przygody, ten zew przygody mi się mega podoba. I wydaje mi się, że poczynię jakieś kroki w kierunku po prostu, nie wiem, czy zakupu, czy wypożyczenia kiedyś czegoś takiego i zrobienia takiej dłuższej wyprawy. Spodobało mi się to bardzo, naprawdę trzeba się cieszyć jeszcze z tego wyjazdu, ile można. Przygoda życia zdecydowanie. Cieszę się, że się zdecydowałem spełnić to marzenie, bo jakoś się wahałem mocno. Jakieś były takie obawy, bo jednak dużo się słyszy o tych pająkach, o tych wężach, a tutaj najgorsze są <laughs> muchy zdecydowanie. Ale jest chillera, jest super. Także kemping naprawdę bardzo fajny, ta kuchnia robi robotę, ale będzie grillowanko dzisiaj, ale będzie grillowanko. Moi drodzy, przygotowujemy dzisiaj steki. Są to grass-fed Australian beef, czyli tu jest nacisk na australijską wołowinę, bo oni tutaj wszędzie w tych Woolworthsach i w innych sklepach, jak są produkty z Australii, to jest wszędzie wielkimi literami. Stek, prosta sprawa. Czosnek, sól, pieprz, do tego grillowana papryka z cebulą. Taki jest plan. Ktoś tu sobie wyje w tle, ale my się tym nie przejmujemy i się bierzemy za gotowanko. Powiem wam tak, płyta to coś przestała grzać, mam takie wrażenie, <laughs> ale z ciekawostek, zobaczcie, jak tu jest wszystko tak łańcuchami przymocowane. Tu jest jeszcze jakieś inne tego typu szpatułki, rzeczy, szpikulce. Wszystko jest zabezpieczone łańcuchem, także nie tylko w Polsce kradną, jak widzicie. Jest to problem globalny.
Testujemy. Co tu pan kucharz wymyślił? Australijska wołowinka, tak?
Dokładnie.
Zajebista jest. Fajnie zgrillowana. Medium, tak jak lubię. Nie lubię, jak się je surowe mięso praktycznie. Można by podać w restauracji. Myślę, że jest lepszy niż ten, co byliśmy w tej afrykańskiej w Sydney.
O proszę.
9 będzie ok.
Teraz ja testuję. Ja sobie zrobiłem medium rare z naciskiem na medium, w szczególności z tej części. Mam nadzieję, że taki właśnie wyszedł. Testujemy.
Zacznę od warzyw. Grillowane warzywa naprawdę pasują. Cebula, czosnek, taki już w takiej tubce. Do tego papryka naprawdę mega pasują. Stek jest idealnie, zobaczcie sobie, tak jak chciałem, na różowo. Medium rare. Mogłem go nawet trochę krócej dać. No według mnie jest dziewiąteczka, może 9,5. Naprawdę kawał dobrego mięcha i się zgodzę, że lepiej zrobiony, lepiej doprawiony na pewno niż ten stek w Sydney, co żeśmy testowali. Ten taki niby wagyu. Naprawdę jestem z siebie zadowolony. Wreszcie spełniłem swoje takie mikromarzenie o zrobieniu właśnie na kempingu takiego grilla. No wiadomo, że tutaj węglowych nie ma, ale takiego, wiesz, grilla, steki albo burgery. Burgery już były, ale wreszcie takie steki, bo steki taką kwintesencją dla mnie są kamperowania w Australii. Nie wiem, tak sobie to w głowie ułożyłem. Mały cel spełniony wreszcie, stek wołowy, naprawdę mięsko pierwszej klasy i serio, wołowina w wołowinie jest mega nierówna i tutaj naprawdę mięso zrobiło mega robotę. Nastał już nowy dzień, my jedziemy się kąpać. Jesteśmy w Parku Narodowym West MacDonnell. Jest tutaj cała wielka wycieczka Australijczyków, których już widzimy chyba w trzecim miejscu, bo i w Kings Canyon, i na Uluru, więc hałas jest dosyć spory, oni się tutaj kąpią teraz. Ellery Creek Big Hole to jest miejsce za mną. My się tutaj pokąpiemy, ale później, teraz pójdziemy sobie na trekking dookoła. Nawet mnie ochlapały teraz. Po trekkingu takim godzinnym wrócimy tu się wykąpać na spokojnie. Miejsce jest naprawdę niesamowite. Park Narodowy West MacDonnell robi naprawdę robotę. Wygląda to naprawdę super. Michał mówi, że się zeszczałem, ale to po próbce organoleptycznej to po prostu chlapnęli mnie wodą, jak tam był taki moment, że mnie tak psiknęli, ale precyzja iście szwajcarska. Stoimy teraz w korycie rzeki. Tu normalnie, jak jest pora deszczowa, to jest koryto rzeki. Ona jest płytka. Całe szczęście to miejsce, gdzie się dzieciaki kąpały, gdzie my się później będziemy kąpać, no to całorocznie tam jest woda. Nie mogę się doczekać, bo klimat tego miejsca jest dobry. Ale teraz idziemy sobie na pętelkę. Kilka tutaj miejsc widokowych. To taki trekking 50-minutowy. Rzekomo w tej okolicy można spotkać kilka endemicznych gatunków, tak jak skalne wallaby, czyli takie gruszkowe, małe, grubiutkie kangurki. Można spotkać kolczatkę, mega bym chciał. Jakiegoś szczura z takim długim ogonem włochatego. No i też dingo można zobaczyć. No dingo nie wiem, czy byśmy chcieli tu zobaczyć. Dingo już widzieliśmy. Na pewno takiego wallabisa, ale najbardziej chyba kolczatkę, bo ona jest chyba najbardziej rzadka. Kolczatka jest jeśli chodzi o jej budowę anatomiczną i miks po prostu wszystkich rodzajów zwierząt, typu ssaki, gady i tak dalej. To jest po prostu jedno wielkie połączenie wszystkiego.
Ale sarenka.
Kozica! Kozica śmiga po skałkach.
Ja się pytam, gdzie są węże. Jak już na takich terenach nie ma węży, to gdzie są te węże w Australii? Tak straszono, tak gadano. Kilka śmiertelnych ukąszeń chyba przez 40 lat miało miejsce, więc generalnie dostęp do antidotum, dostęp do, czy tam surowicy w przypadku węży, ale generalnie dostęp do tego, żeby cię wyleczono i ilość tego jest duża, więc generalnie to, że mnie nawet ten wąż, to się raczej nic nie stanie. Generalnie nawet nie chciałbym, żeby bo chciałbym, żeby go tu zobaczyć, tak wiecie, z 10 metrów ode mnie wąż. Zbliżonko, elegancko idziemy dalej. Te czerwone skały i czerwona ziemia nie przestaną mi się chyba nigdy podobać, naprawdę. Na Outbacku trzeba oddać to, że mega klimat dają ta czerwona ziemia, czerwone skały. Jesteśmy obok Snake Rock. Ciekawy jestem, czy tam jest dużo węży, czy po prostu tak chwytliwie nazwali, tak jak z 12 apostołami, których jest tak naprawdę 7. Nie jestem aż takim głupkiem i kozakiem, żeby tam się wdrapywać i patrzeć, czy są węże. To gdzie są te węże w Australii? Pozostawię to jako kwestia niewyjaśniona, czy tam są węże, czy nie. Powiem wam, że takie coś jest chyba najbardziej niebezpieczne, bo totalnie nie wiemy, co się tutaj kryje. Czy pająk, czy wąż, no totalnie nic, ale to jest normalnie szlak. Także no co, idziemy. Widzicie, jak człowiek jest niski, to mnie to prawie przykrywa. Michała to po kostkach smyra, a mnie to prawie za biodra. Patrzcie, stary na wakacjach, on idzie się kąpać, ludzie w ubraniach w ten, ale ja też jestem gotowy do kąpieli. Już ja kulturka w koszuleczce, później ją ściągnę, bez emanowania moim sadłem. Klapeczki, kąpielóweczki dzika, to nie są co prawda kąpielówki dzika, tylko spodenki do ćwiczenia, ale bardzo dobrze się sprawdzają jako kąpielówki, już sprawdzałem, ale woda stąd, jeszcze jak światełko świetliło, obłędny widok. Obłędny widok, naprawdę warty zmoczenia się. Warty zmoczenia się zdecydowanie.
Ty już się zmoczyłeś.
Michał mówi, że się zeszczałem. Zobaczcie, jest tutaj bezpiecznie, jest nawet koło ratunkowe. Także są to bezpieczne warunki. Ratownika nie ma, ale zawsze ktoś koło rzucić może. Jak widzicie, osoby są obok. Wszyscy w zasadzie w kąpieluchach, więc każdy był przygotowany na to, że się tu można kąpać. Jest to taki w miarę znany spot. Myślę, że nawet bardzo znany spot w okolicy. Także lecę się zamoczyć. O kurwa, zimna w chuj jest. Dobra, myślałem szczerze, po tym jak się tu ludzie kąpią, że jest zimna, ale nie lodowa. Rzeźka, orzeźwiająca, sympatyczna i żabcia se płynie. Po kąpieli powiem wam, że nawet głowę zmoczyłem, ale zajebista woda, zimna. Ale w Korei jak się kąpałem, to rzeczywiście wchodziłeś do wody, był puls 160 od razu, bez beki, tam było z 4 stopnie lekko. Tutaj myślę, że 10-12. No ale jak jest teraz tutaj na dworze słońce i 20 parę, no to rzeczywiście to była lodówa. Ale sympatycznie tak gdzieś do połowy tych skał dopłynąłem. To szczerze, żeśmy posiedzieli tak z 5-6 minut, ale jestem jak zadowolony. Trzeba się kąpać w takich miejscach od pewnego czasu, jakoś tak polubiłem. Takie wiecie, wyjście, ściągasz buty i się po prostu wp***asz do wody na dzikusa.
Jesteśmy w sanktuarium kangurów. Dowiedzieliśmy się już sporo ciekawych rzeczy. Ziomuś wyciągnął z torby takiego malutkiego kangura. Taki jeden mały chłopczyk teraz go sobie trzyma. Mam nadzieję, że będzie nasza kolej. To miejsce służy do ratowania małych kangurów, gdzie matka została przejechana na przykład przez tira na drodze, potrącona. Ratuje się takie kangury z torby matki i je się chowa. 12-14 miesięcy i takiego małego kangura, który już jest taki w pełni samodzielny, wypuszcza się po prostu na wolność. Wyjątkiem są sytuacje, gdzie taki kangur nie jest w pełni sprawny. Wtedy tutaj właśnie w tym sanktuarium sobie żyją aż do końca swojego żywota. Ja się na chwilę oddalam od grupy, ale tutaj powiedzieli, że można sobie chodzić, także bez przypału. Tutaj jest malutki kangur. On jest taki, co nie może chodzić na wolności, więc on tu będzie już na zawsze i właśnie do mnie podchodzi. I ziomuś mówi, żeby po pleckach głaskać, bo żony po główce nie lubią.
Alpha male.
A tutaj się zarespił największy miłośnik malutkich kangurków.
Roger put me in hospital 3 times.
Patrzcie tą mordkę.
Boy kangaroo.
Patrzcie, jakiego mam malucha. Po to właśnie zapłaciliśmy 105 dolarów australijskich i one właśnie się spłaciły w tym momencie.
To what? Yeah.
Jednym prostym trzymaniem malutkiego kangurka.
Roger was a
Robię za jego mamusię. Nie można ich dotykać, jedynie można je właśnie trzymać, robić za taką właśnie matkę. Albo one są właśnie w takim specjalnym koszu trzymane, albo właśnie na rąsiach w ten sposób, tak lekko bujane nawet jak w torbie, tak jakby były w torbie kangurzycy. Ona też przecież hop, hop skacze sobie, nawet 9 metrów potrafi taka kangurzyca przeskoczyć z takim maluchem w torbie. Więc takie lekkie bujanie to jest dla niego w miarę naturalny ruch. Mordo, co tam, byku? Ten, co tam stoi, to jest wallaby, taki kuzyn kangura. Właśnie on jest gruszkowaty, grubszy, niższy. Dorosły jest zwany sterydem, bo one to są takie, jak wyglądają jak sterydy, jak się napną. Nawet jak przyjechaliście sporo Australii, widzieliście już mnóstwo kangurów, to naprawdę polecam wam przyjechanie tutaj, bo kangury tutaj mają jakąś taką ludzką twarz.
But our mountains are tiny compared to if you go up. Anyone going up to Darwin? Have you been up there?
Nie traktujecie już ich tylko jako taki chwast, bo ich jest tutaj 50 milionów, tylko bardziej z taką ludzką twarzą, takie maluszki, którym się trzeba opiekować.
Oh, that was an ant. That was an ant nest. Yeah, no, this is totally.
A to, co tu widzimy, to jest kopiec termitów. Gość nam pokazywał zdjęcie, gdzie w Darwin, gdzie jest klimat monsunowy, były jakieś 4-5 metrowe takie właśnie kopce termitów. Także jest to <laughs> mega zróżnicowane w zależności od klimatu. Populacja kangurów jest wyceniana na 50 milionów osobników. Co ciekawe, w 2019 roku ta ilość to było tylko 40 milionów, ponieważ 10 milionów kangurów zostało zabitych przez suszę w 2019 roku. Także przed 2019 rokiem było 50 milionów, w 2019 roku 40 i teraz z powrotem się ta ilość odbudowała w 5 lat i jest znów 50. Także w 5 lat przybyło 10 milionów kangurów. Populacja zwiększyła się o 25%.
Moi drodzy, zbliża się koniec odcinka i sobie odpowiemy na właśnie dwa te początkowe pytania. Czy w centrum Australii ktoś mieszka? Oraz drugie pytanie, czy warto wydać 250 zł na kangury? Zacznę od tej pierwszej rzeczy. Czy w centrum Australii ktoś mieszka? No w Alice Springs tu jest jakaś cywilizacja. Tutaj rzeczywiście mieszka sporo rdzennej ludności, czyli aborygenów, no i też białych, takich typowych Australijczyków, już teraz tam się kojarzących z tym krajem. Także tak to obecnie tutaj wygląda. Generalnie w centrum Australii macie 200 km bez żadnej cywilizacji. Jest stacja benzynowa. Na stacji benzynowej mamy wtedy coś takiego fantastycznego jak sklep, jak restauracja, jak bar. Na tej stacji jest bardzo dobry asortyment. To są takie skupiska, to się nazywa takie miasteczka, ale tam nawet w zasadzie jakiegoś za bardzo domu nie ma. Gdzie ci ludzie mieszkają? No pewnie gdzieś na uboczu, tam jakieś pojedyncze chaty, no bo też tam są jacyś młodzi najczęściej na tych stacjach obsługujących ludzi. Wydaje mi się, że w Stanach to jest pikuś przy tym, co jest tutaj. No byłem w Stanach, byłem w Utah, w Arizonie, no, Nevada tak samo też przecież pustynia i nic, no to tutaj zdecydowanie bardziej da się odczuć, że tu jest po prostu pośrodku niczego. Kolejnym pytaniem, czy warto wydać na sanktuarium kangurów? No bo wiadomo, przejeżdżając przez Australię widzimy bardzo, ale to bardzo dużo tych kangurów. W The Grampians można było je dosłownie na kamperze, no może nie głaskać, ale robić zdjęcia z bardzo bliska, dosłownie z metra. Ale tak sanktuarium mimo wszystko daje takie nowe doznanie, bo można je głaskać, te takie, które są już po prostu niezdatne do współżycia poza tym sanktuarium, czyli które już po prostu dożyły tu starości, bo mają jakieś takie wady, czy jakieś na przykład wady płuc, gość mówił, czy właśnie coś z nogami, że nie są w pełni takie sprawne, że nie uciekną przed psami dingo na przykład. No to takie sobie można głaskać, można je karmić. Tylko wybrane osoby mogły karmić z butelki. Były to dzieci, w zasadzie nawet dzieci chyba nie mogły karmić, tylko kobiety. Chyba kwestia pana Chrisa, <laughs> który wybierał sobie jak mu wygodnie. Nam nie było dane ani mi, ani Michałowi tego robić, ale można było głaskać, można było trzymać te malutkie kangurzątka na rączkach i to jest warte zdecydowanie tych 105 kangurów, czyli 250 zł. A mimo wszystko, jak już byliśmy nasyceni tymi kangurami, no to w tym sanktuarium generalnie to jakby poszło w niepamięć w zasadzie. I uważam, że warto pójść na sanktuarium. Australia, ta centralna, czyli terytorium północne lub północna część stanu Australia Południowa, no jest już mega specyficzna, mega klimatyczna, jest to outback, ale to są też muchy. No generalnie jest tutaj totalnie inny świat. Jak byliście w Melbourne czy w Sydney, no to jak pojedziecie tutaj, to jakbyście byli po prostu w innym państwie, bo też to jest ogrom, to jest 7,5 miliona kilometrów, to jest kraj, kontynent wielkości prawie że Europy całej, ale takiej całej, całej Europy. No i naprawdę da się to odczuć tutaj, że każdy region, każdy stan, nawet część danego stanu to już jest zupełnie co innego. I tutaj już dobiegamy końca. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Proszę o lajka, proszę o suba. To pomoże w rozwoju. Trzymajcie się. Cześć.